Witam, jesteśmy w azylu Ktosiowo. To dom uratowanych zwierząt. Są tutaj zwierzęta, które otrzymały nowe życie, zostały uratowane. Halo, gdzie jesteście? <laughs> Chodźcie do mnie. W azylu w Ktosiowie mieszkają konie, ale jest to miejsce również dla ludzi. Tutaj nasi wolontariusze i odwiedzający mogą bardzo miło spędzić czas. Cover to jest koń, który praktycznie widzi tylko około 30%, głównie światło. To był koń, który był szykowany do skoków, do jeździectwa, natomiast ze względu na swoją wadę wzroku stał się bezużyteczny, miał trafić do handlarza i jechać do rzeźni. Kolejny koń to jest Bueno. Bueno to jest koń, który jest wyjątkowym szczęściarzem. Udało się go wyciągnąć, wydaje się to wręcz niemożliwe, ale udało się go wyciągnąć bezpośrednio z rzeźni. No jest łobuziakiem. Mamy tutaj naszego króla. Tym królem jest, o tutaj jest Jantar. To jest koń, słuchajcie, to jest koń olbrzymi, tak z rasy polskiej śląskiej, czyli Ślązak. To jest koń, który ciągnął wóz na trasie Morskie Oko. Chyba tam pracował 4 sezony. On ma w takim stanie stawy, że już został zdyskwalifikowany z pracy właśnie, jaką jest ta trasa na Morskie Oko. No i to jest koń, który trafił do handlarza i też miał jechać do rzeźni. Wykupiliśmy tego konia, tym samym ratując mu życie. No i co? I w Ktosiowie ma swoją emeryturę, dom, rodzinę. Ebert przyjechał do nas z Ukrainy. To jest koń, któremu oferowaliśmy dom. Zresztą już na początku wojny, jak chcieliśmy pomagać, to zadeklarowaliśmy, że przyjmiemy konie w potrzebie i takim koniem jest właśnie Ebert i jeszcze taki koński staruszek przyjechał, Wiwat oraz Jimmy Orlik. Oni tam stoją na dalszym padoku, bo jeszcze nie zostali połączeni ze stadem. I takie konie znajdują dom w fundacji tutaj w naszym azylu. Azyl potrzebuje cały czas wsparcia, zarówno pracy takiej codziennej, pomocy pielęgnacyjnej, porządkowej, ale również takiej pomocy w postaci wolontariatu. Bardzo fajną formą wsparcia jest wolontariat pracowniczy. Czyli firma na przykład przeznacza jakiś budżet, integruje w ten sposób pracowników. My jesteśmy w stanie zrobić piknik tutaj dla rodzin pracowników. Pracownicy przyjeżdżają właśnie na taki wolontariat ze swoimi rodzinami. To, co jeszcze bardzo by nam pomogło, to adopcje, czyli można adoptować wirtualnie konia w dowolnej kwocie. Jeżeli ktoś może przyjeżdżać do konia, żeby go pogłaskać, no to byłoby super, bo one naprawdę to lubią, odwiedziny.
Lub będziemy wysyłać zdjęcia, filmy, co słychać u podopiecznego. Wystawiamy taki certyfikat adopcji konia. Także zapraszamy.